Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Osłona tarczy hamulcowej to niewidoczna, ale kluczowa część systemu hamulcowego. W modelach SEAT Toledo II z lat 1999 do 2002 prawa tylna osłona często degradowa się z powodu korozji lub uszkodzeń mechanicznych. Jak to rozpoznać? Może to skutkować trzaskami przy hamowaniu lub wstrząsami w pedale. Wymiana jest konieczna, by zapewnić spójność systemu i bezpieczeństwo. Aby wymienić tę część, przygotuj klucz imbusowy, śrubokręt, narzędzie do rozpinania kolców oraz ochronę rękawic. Najpierw podnieś samochód za pomocą podnośnika lub jacka, odblokuj kółko i zdjąj je. Następnie odwróć uwagę na tylne elementy chwytające tarczę. Są to metalowe ramki przytwierdzone do podłogi. Usuń osłonę, delikatnie rozpinając kolce i rozkręcając śruby. W przypadku utwardzenia się elementów zaleca się zastosowanie smarowanych sprężynek. Następnie wstaw nową osłonę, upewniając się, że jest prawidłowo dopasowana do otworów. Uwaga, nie przetaczaj elementów, bo może to wpłynąć na stabilność tarczy. Wymiana zajmuje zwykle od 30 do 45 minut, ale zawsze zaleca się sprawdzenie kondycji tarczy i klocków. Gdzie kupić? W większości online sklepów motoryzacyjnych wystarczy podać model pojazdu i rok produkcji. Weryfikacja numeru OEM, np. 000123 45 67, zapewni poprawność partii. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.